Witam, witam tutaj grupę inwestorzy i trejderzy. Już jakiś czas nie robiłem transmisji, a sobie pomyślałem dzisiaj, że jestem na wieczornym spacerze i Wam powiem kilka słów o, o tym temacie. Dlaczego po prostu do, warto jak najszybciej zarobić pieniądze. I tutaj dzisiaj chciałbym, żebym tym głównym bohaterem w tym naszym, czy w tej naszej transmisji dzisiaj był mój bratanek cioteczny, czy syn kuzyna. I mój, mój, mój bratanek jest w tej chwili w podróży dookoła świata. I popracował trochę, zarobił pieniądze, no i ma plan, chce zarobić rodzinę, chce, chce założyć rodzinę w przyszłości, ale zanim chce to zrobić, to po prostu ma taki cel, żeby zobaczyć świat, popodróżować po świecie. I był też u mnie już dwa razy w Bangkoku, bo tutaj akurat ta część jego podróży miała miejsce w Azji. I w tej chwili kilka dni temu wylądował w Nowej Zelandii, gdzie z tego co rozumiem jest w Auckland, Auckland teraz, tak? Ale teraz popatrzcie. Wielu ludzi marzy o tym, że któregoś dnia, któregoś dnia pojadą w podróż dookoła świata. No bo mówmy wprost tutaj, wielu ludzi ma dużo takich niespełnionych marzeń. Ale teraz, co jest taką główną barierą? Co jest tą główną barierą? Zobaczcie, tutaj w Bangkoku jest dość, dość, dość głośno. Akurat jestem na Soi jedenaście, więc tutaj przejdę troszeczkę dalej. Ok, więc co jest tą główną barierą, powiedzcie, która zatrzymuje ludzi przed realizowaniem swoich marzeń? Pieniądze. Mówiąc wprost, to są pieniądze. Wielu ludzi po prostu nie ma pieniędzy, nie ma kasy na to, żeby te swoje marzenia realizować. A jak nie macie pieniędzy, to tak jak polskie powiedzenie mówi, kto nie ma miedzi, ten w domu siedzi. Z drugiej strony osoby, które mają pieniądze, jeżdżą sobie po świecie, kosztują sobie narodowych potraw każdego kraju, siedzą sobie na wyspach, surfują, czy robią inne ciekawe rzeczy, dlatego że ich po prostu na to stać. I teraz zadałem wam takie nie tyle pytanie, co mieliśmy dyskusję na temat tego, że jak nie macie pieniędzy, to was życie poniży. Ale niektóre osoby mają takie trochę filozoficzne podejście, że miłość, że kobieta, która wam na stare lata poda szklankę wody, czy tam herbaty, już nie mówiąc o tym, że do tego czasu możecie nie doczekać, bo możecie być dawno już po rozwodzie. Ale sama idea jest bardzo, bardzo prosta.
W tym świecie, co byście nie robili, będą wam potrzebne pieniądze. Co byście nie robili, będą wam potrzebne pieniądze. Więc im szybciej, im szybciej rozwiążecie ten problem pieniędzy, tym wam będzie wam na tym świecie lepiej. Więc moje pytanie do was jest takie, co wy robicie, żeby rozwiązać ten finansowy problem? Bo powiem wam na pewno, że ten finansowy problem się sam nie rozwiąże. Więc macie do wyboru na przykład po prostu pracę gdzieś tam na etacie i zarobienie, co tam zarobicie, może coś się wam uda, uda zaoszczędzić, albo możecie, albo możecie coś bardziej aktywnie działać i zarobić pieniądze między innymi na giełdzie, albo, albo robiąc coś, czego inni ludzie nie zrobią, na przykład otwierając biznesy. I teraz większość ludzi nie osiąga swoich celów finansowych, dlatego że grają w tym życiu zbyt bezpiecznie, boją się podjąć ryzyka, boją się zmienić tej pracy, tą pracę na lepiej płatną, boją się otworzyć tego biznesu. Też czasami lenistwo. Nie, nie skończą tych studiów, albo na początku nie pójdą na te studia, nie zrobią tej aplikacji. Ale niestety tak ten świat, słuchajcie, działa, że jak nie macie pieniędzy, to po prostu tymi dobrymi czy, czy fajnymi w ży- rzeczami, rzeczami w życiu się nie będziecie, nie będziecie cieszyć. I to się nigdy, słuchajcie, nie zmieni. I oczywiście nie ma nic, nic złego w tym, że żyjemy na jakimś tam skromnym poziomie, ale popatrzcie, często wspominacie o, o tym, że co jak na starość. No właśnie, a co jak na starość, to życie tak szybko minęło, a wyście tego życia tak naprawdę nie przeżyli. Czasami słyszymy o jakichś chorobach. No dobra, dostaliście raka czy coś i co? I nie mieliście czasu, żeby się tym życiem swoim pocieszyć. Więc tutaj na grupie, a prowadzę tą grupę od wielu lat, nawet na, nie pamiętam ile, chyba z osiem lat, tak? Z osiem lat tą grupę prowadzę. I pytanie jest, ilu z Was zmieniło swój sposób myślenia? Ta grupa jest między innymi po to, żeby wasz, wasz starszy kolega, bo przypuszczam, że jestem starszy od większości z członków tutaj naszej grupy, nie tylko starszy, ale też prowadzę biznes od dwudziestu dwóch lat. Zarobiłem dość dużo pieniędzy. Ten właśnie człowiek, już nie jesteśmy kolegami, ale mi coś tam napisał, że Polaczek coś tam, jakieś pieniądze zarobił, gdzieś tam mu odbiło, a dyskusja była na temat tego, że jak nie macie kasy, to wcześniej czy później was życie poniży. I tak będzie. I tak, słuchajcie, i tak, słuchajcie, będzie. Będziecie starzy i nie będzie was stać na zęby.
Albo gdzieś pojechać, albo żeby kupić jakiś prezent na ślub, urodziny, chrzest gdzieś tam, tak? Na to, żeby jeździć jakimś przyzwoitym samochodem, mieszkać w przyzwoitym miejscu i tak dalej. Zadbać o samego, zadbać o samego siebie. Ok, pozdrawiam Was, trzymajcie się.